Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Witamy z powrotem na kanale Chodzenie z Bogiem. W dzisiejszym filmie posłuchamy, co o trzech błędach do unikania w dziedzinie doświadczeń mistycznych mówi ksiądz Chris Alar. Często spotykamy się z relacjami o przesłaniach dusz czyśćcowych, które rzucają światło na złożoność praktyk wiary, mszy świętej i duchowego znaczenia konkretnych dat. Maria SEMA, mistyczka, twierdzi, że otrzymała przesłania od dusz czyśćcowych, dzieląc się cennymi relacjami dla wiernych. Wśród tych objawień przesłania podkreślają trzy krytyczne błędy do unikania podczas mszy świętej, akcentując znaczenie Meig Gorge, objawienia Maryi i głęboką rolę świętych w wstawiennictwie za dusze czyśćcowe. Spotkania Marii SEMA z duszami czyśćcowymi ujawniają wyjątkową perspektywę na Królestwo Duchowe, oferując cenne wskazówki dla tych, którzy są żywi. Przesłania otrzymane przez Semę podkreślają znaczenie praktyk wiary podczas mszy świętej, ostrzegając jednocześnie przed konkretnymi rozproszeniami, które mogą zagrażać doświadczeniu duchowemu. Te relacje mają miejsce w Meig Gorge, małym miasteczku w Bośni i Hercegowinie, które zdobyło międzynarodową sławę ze względu na rzekome objawienia Maryi, Matki Jezusa. Według Marii SEMA objawienia Maryi nadal mają miejsce codziennie dla grupy dzieci w Meor. Nawet po trzech wizytach w Meor SEMA twierdzi, że nie było konieczne być fizycznie obecnym, aby potwierdzić autentyczność tych objawień. Zamiast tego szukała potwierdzenia od duszy czyśćcowej tuż po rozpoczęciu objawień w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. I ta dusza potwierdziła prawdziwość wydarzeń w Migor, pomimo wielkości objawienia. SEMA ostrzega przed istotnym niebezpieczeństwem, które świat może nieświadomie zaniedbywać lub odrzucać. Te boskie spotkania i przesłania dusz czyśćcowych, jakie ona dzieli, oferują kluczowe spojrzenie na konkretne praktyki podczas mszy świętej. Przesłania dusz czyśćcowych opisane przez Marię Semę podkreślają trzy kluczowe błędy do unikania podczas mszy świętej. Zwracanie uwagi na te szczegóły, kierowane relacjami Semy, nie tylko wzbogaca zrozumienie duchowości, ale także podkreśla znaczenie utrzymania właściwego szacunku podczas liturgii. Zmarłe dusze w czyśćcu poważnie ukazują ważność tego, aby księża i zakonnice konsekwentnie nosiły swoje stroje zakonne, gdy okoliczności na to pozwalają. Ten symboliczny gest stanowi namacalne przedstawienie ich niezachwianego zobowiązania do swojego świętego powołania i życiowej drogi.
Poprzez konsekwentne noszenie swoich szat religijnych księża i zakonnice nie tylko podążają za długą tradycją, ale także zewnętrznie wyrażają swoje poświęcenie życia służbie duchowej. Strój staje się widocznym wyrazem ich oddania, świętym mundurem, który łączy ich w wspólnym celu służenia Bogu i Jego ludowi. Przyjęcie tej praktyki promuje poczucie tożsamości, jedności i dyscypliny duchowej, wzmacniając świętą więź, jaką ci oddani ludzie dzielą z swoim Stwórcą. To poruszające przypomnienie zarówno dla nich samych, jak i dla świata, o ich świętych ślubach i głębokiej odpowiedzialności, jaką mają w wypełnianiu im powierzonej boskiej misji. Rozsądne korzystanie z nadzwyczajnych szafarzy Eucharystii jest silnie podkreślane z zrozumieniem, że ich rola powinna być ograniczona do sytuacji skrajnej potrzeby przy udzielaniu Komunii Świętej. Istnieje gorące wezwanie do tego, aby księża i diakoni priorytetowo traktowali zaangażowanie osobiste, starając się osobiście sprawować sakrament, nawet jeśli to wymaga więcej czasu. To nacisk na bezpośrednie zaangażowanie duchowieństwa podkreśla świętość i czci, jakie są przypisywane udzielaniu Eucharystii, podkreślając integralną rolę tych, którzy są wyświęceni na kapłaństwo lub diakonat. Świadome ograniczenie udziału nadzwyczajnych szafarzy Eucharystii podkreśla święty charakter rytuału Komunii Świętej oraz unikalną odpowiedzialność tych, którzy są wyświęceni na stan kapłański. Zachęcanie duchowieństwa do osobiścia podjęcia tego świętego obowiązku wzmacnia duchowe znaczenie Eucharystii oraz wyjątkowość posługi kapłańskiej. Aby zapewnić nieprzerwaną uwagę podczas mszy świętej, zachęca się wiernych do powstrzymywania się od praktyk, które mogą odwrócić uwagę od uroczystości mszy. W szczególności zaleca się powstrzymanie się od przyjmowania świętej komunii na rękę, unikanie podawania sobie rąk podczas odmawiania modlitwy pańskiej i powstrzymywanie się od uczestnictwa w znaku pokoju tuż po modlitwie eucharystycznej. Te praktyki są identyfikowane jako potencjalne zakłócenia, które mogą zaszkodzić wyłącznemu skupieniu na Jezusie, który sakramentalnie obecny jest na ołtarzu. Wskazówki podkreślają istotę stworzenia atmosfery sprzyjającej głębokiemu szacunkowi i skoncentrowanej uwadze podczas świętej liturgii. Rozpoznając przekształcający charakter mszy i głębokie spotkanie z Boskim, jakie ułatwia, poprzez minimalizowanie zewnętrznych gestów, które mogą zakłócać skupienie duchowe, wierni mogą przyczynić się do bardziej pogłębionej i kontemplacyjnej przeżywanej adoracji, skoncentrowanej na obecności Jezusa w Eucharystii.
Bracia i siostry, poza trzema wspomnianymi rzeczami chciałbym podzielić się z wami jeszcze jednym. Bracia i siostry, kolejną rzeczą, której powinniśmy unikać podczas mszy świętej, jest używanie smartfonów w świętym przestrzeni naszego nabożeństwa. Bądźmy świadomi czci, jaką winniśmy obecności Bożej. Z pokornym sercem proszę was, abyście powstrzymali się od korzystania z telefonów komórkowych podczas naszej adoracji. Msza to czas wspólnoty z Bogiem, chwila, gdy nasze dusze wznoszą się w modlitwie i oddaniu. Intruzja telefonów zakłóca tę świętą atmosferę, rozpraszając nie tylko użytkownika, ale także innych wokół. Nasza uwaga powinna skupiać się na celebracji eucharystycznej, gdzie spotykamy żywego Chrystusa. Każda wiadomość, połączenie czy powiadomienie obniża świętość mszy i szkodzi naszym związkowi duchowemu. Przyjmijmy ten czas święty bez zakłóceń świeckich, pozwalając naszym sercom być w pełni obecnymi w uroczystości liturgii. Wyłączając nasze telefony, wyrażamy głęboki szacunek dla świętości mszy i pokazujemy nasze zaangażowanie w tworzenie atmosfery proporcjonalnej do modlitwy. Cieszmy się tymczasem razem, wolnym od zakłóceń technologii, jednocząc się w adoracji i dążąc do głębszej wspólnoty z naszym Panem. Niech nasze wspólne starania poprawią doświadczenie duchowe dla wszystkich, promując poczucie czci i oddania w naszej wspólnocie wiary. O Panie, nasz wieczny przewodniku i źródło nieskończonej miłości, z pokorą zbieramy się przed Tobą w modlitwie. W tkance życia Ty jesteś niezmiennym wątkiem, który splata się poprzez nasze radości i smutki. Daj nam siłę, by stawić czoło wyzwaniom z niezłomną wiarą i mądrość, by rozpoznawać Twoją łaskę w każdej chwili, gdy podążamy ścieżką życia. Niech Twoje światło rozświetli naszą drogę, a Twoja miłość będzie kompasem prowadzącym nasze kroki w chwilach ciemności. W tym wzruszającym zakończeniu wyrażamy naszą głęboką dewocję, wzywając Cię jako naszą gwiazdę przewodnią w trudnych chwilach i jako melodię wdzięczności w czasach radości, Panie. Oddajemy Ci nasze serca, pokornie szukając przebaczenia za nasze błędy i składając słowa wdzięczności za Twoje hojne błogosławieństwa, które nas przenikają. Niech Twojego pokoju, przewyższającego wszelką ludzką zdolność pojmowania, panuje w naszych duszach, a Twoja miłość zjednoczy nas w duchowym braterstwie. W Twojej nieskończonej miłości wysłuchaj naszych modlitw i, napędzany przez Twoją bezwarunkową miłość, obdarz nas łaską bycia odbiciem Twojego światła na tym świecie. Amen.
Drodzy bracia i siostry, gdy zbliżamy się do zakończenia tego nagrania, czujemy głęboką wdzięczność za waszą uważną obecność. Dziękujemy, że pozwoliliście światłu Słowa Bożego oświecić wasze serca, uczyniając ten moment naprawdę wyjątkowym. Niech błogosławieństwa Wszechmocnego otaczają każdego z was, kierując wasze kroki i napełniając wasze życia obfitością Bożej łaski. Wasze wsparcie to żywy dowód solidności naszej wspólnoty duchowej. Żegnamy się teraz z niecierpliwością, oczekując ponownego spotkania w kolejnym wideo. Nie zapomnijcie wyrazić swojej wdzięczności poprzez polubienie, udostępnienie i subskrybowanie naszego kanału, dbając o to, aby przesłanie Boże dotarło do jeszcze większej liczby serc. Niech pokój Pana, przewyższający wszelkie zrozumienie, towarzyszy wam do naszego kolejnego spotkania. Niech Bóg was obdarzy obficie, odnawiając nasze życia swoją niekończącą się łaską. Amen.